Royal Rumble to jedno z najbardziej ekscytujących i emocjonujących wydarzeń w kalendarzu W W E. Obok WrestleMania, SummerSlam i Survivor Series, które razem tworzą tak zwaną Wielką Czwórkę gal zapoczątkowanych w latach osiemdziesiątych, Royal Rumble zajmuje wyjątkowe miejsce. To właśnie ta gala rozpoczyna magiczny okres drogi do WrestleMania, czasu, kiedy każda rywalizacja nabiera intensywności, a stawka rośnie z każdym tygodniem. Jednak Royal Rumble to coś więcej niż tylko etap przygotowawczy do największej gali w roku. Jest zdecydowanie innym wydarzeniem niż kolejna gala podczas drogi do największej ze scen Elimination Chamber. Wszystko za sprawą Royal Rumble meczu, walki, która co roku rozpala fanów na całym świecie. Bo to nie jest zwykły mecz, oczekujemy po nim czegoś znacznie większego. Royal Rumble Match to idealna platforma do promowania nowych gwiazd, które mogą podczas tego jednego wieczoru stać się od razu main eventerami, którzy zawalczą o jeden z głównych tytułów na WrestleMania. To także idealna platforma dla kontuzjowanych zawodników, którzy po miesiącach nieobecności mogą zaliczyć fenomenalny powrót i pojawić się w tej wieloosobowej walce. Tu na myśl na pewno przychodzą wam dwa genialne powroty Edge'a, jeden po kontuzji w dwa tysiące dziesiątym roku, kiedy to wygrał Royal Rumble match, a kolejny jeszcze piękniejszy z roku dwa tysiące dwudziestego, kiedy to Edge wrócił z emerytury, by ponownie rywalizować w ringu, gdy dostał zielone światło od lekarzy. Royal Rumble Match to także chwila dla starszych fanów, którzy jeszcze raz mogą zobaczyć swoich ulubionych zawodników lat na przykład dziewięćdziesiątych czy wczesnych dwutysięcznych, którzy gościnnie zaliczają kilka minut w ringu. Jednym słowem, ta walka to coś więcej, to ogromne pole do popisu dla federacji, jaką jest W W E. Royal Rumble to nie tylko walka o chwałę i prawo do walki o pas mistrzowski na WrestleMania. To prawdziwe święto wrestlingu, które łączy pokolenia fanów i zawodników właśnie dzięki mieszance nowych talentów i nostalgicznych momentów. Dzisiaj rozpoczynamy budowanie hype'u do Royal Rumble dwa tysiące dwudziestego piątego. W tym materiale opiszę wam genezę powstania Royal Rumble meczu, a także przedstawię wam ciekawostki z dwóch pierwszych gal Royal Rumble, które odbyły się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym i tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Co dwa dni będą pojawiały się ciekawostki z kolejnych gal, aż w końcu trzydziestego stycznia na kanale pojawi się obszerna zapowiedź Royal Rumble dwa tysiące dwudziestego piątego. Już teraz zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, aby być na bieżąco, a ja przechodzę do materiału. Na początku jednak przedstawię wam zasady tego pojedynku. Zakładam, że materiał ten mogą oglądać nowi fani wrestlingu, którzy dołączyli do tego świata wraz z rozpoczęciem transmisji W W E na Netflixie. Także jeżeli chodzi o Royal Rumble Match, to zwycięzca bądź zwyciężczyni kolejno męskiego i damskiego Royal Rumble Matchu w nagrodę otrzymują walkę mistrzowską na największej ze scen, WrestleMania. Na szali oczywiście znajduje się albo pas W W E, albo pas mistrza mistrzyni świata wagi ciężkiej. W walce bierze udział trzydzieści osób, chociaż zdarzały się wyjątki, że te walki były obsadzone przez większą i mniejszą ilość zawodników. Pierwsze Royal Rumble liczyło jedynie dwudziestu zawodników, a w dwa tysiące jedenastym roku liczyło aż czterdziestu. Wyjątkiem było Royal Rumble zorganizowane w kwietniu podczas gali w Arabii Saudyjskiej w dwa tysiące osiemnastym roku, gdzie udział wzięło pięćdziesięciu zawodników, jednak nie była to oficjalna gala, która rozpoczyna nam drogę do WrestleMania. Te odbywają się zwykle pod koniec stycznia bądź na początku lutego, a zwycięzca nie dostawał walki mistrzowskiej na największej ze scen. Zostańmy więc przy trzydziestoosobowym układzie.
Walkę w ringu rozpoczynają dwie osoby. Co dziewięćdziesiąt sekund, chociaż to się zmieniało, kiedyś było dwie minuty, w ringu pojawiała się kolejna gwiazda i walka toczy się do momentu, kiedy dwudziestu dziewięciu zawodników bądź zawodniczek zostanie wyeliminowanych. Jeżeli chodzi jeszcze o te dziewięćdziesiąt sekund właśnie, to jest to umowne i czasami czas ten zostaje rozciągnięty bądź skrócony, to w końcu wrestling, ale nikt nie ma z tym najmniejszego problemu. Jeżeli chodzi o eliminację, to następuje ona w momencie, kiedy zawodnik lub zawodniczka zostanie wyrzucony nad trzecią liną, a obie stopy dotkną podłoża poza ringiem. Eliminacja następuje również, jeżeli z poziomu ringu dany zawodnik wejdzie na narożnik, przechodząc nad trzecią liną i zostanie z niego zrzucony, chociaż były przypadki, kiedy zawodnik wyszedł na narożnik między drugą a trzecią liną i został wyeliminowany, ale o tym ciekawym przypadku w innym materiale. Skoro mamy już zasady za sobą, to pora, aby cofnąć się w czasie do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego, kiedy to jeszcze za czasów World Wrestling Federation odbyła się inauguracyjna gala Royal Rumble. Pierwsza gala odbyła się dwudziestego czwartego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku w Hamilton w Kanadzie. Podczas pierwszej imprezy nie była to gala pay-per-view, a specjalny event wyemitowany w U S A Network, co narzucało pewne uwagi ze strony producentów tego kanału. Dodatkową presję wzmacniał fakt, że gala była organizowana w tym samym czasie co gala Bunkhouse Stampede Pay-per-view od Jim Crockett Promotion. Ponadto oczekiwano, że Royal Rumble będzie chociaż trochę przypominało rangą wielkie gale W W E jak WrestleMania i Survivor Series i początkowe plany na ten event nie przypadły do gustu producentowi wykonawczemu Saturday Night Live, Dickowi Ebersolowi, który pracował z McMahonem przy programach Saturday Night's Main Event i był odpowiedzialny za produkcję specjalnego programu. Uważał on, że karta przygotowana przez Vince'a McMahona była słaba i potrzeba czegoś więcej. Tak się szczęśliwie złożyło, że jakiś czas wcześniej Pat Patterson podrzucił prezesowi W W F pomysł na nowy rodzaj pojedynku, a sam wspomina to tak. Rozmawiałem z Vince'em o pomyśle Royal Rumble, chociaż wtedy nie nazywałem go w ten sposób, a Vince nie potrafił sobie tego wyobrazić. Mówił: o mój Boże, to za długo, mój Boże, wszyscy ci dwudziestu gości, to będzie trwało wieczność. Jak słyszymy, Vince był kompletnie pozbawiony entuzjazmu co do tego starcia, jednak nie miał wyjścia. W momencie, kiedy W W F wprowadzało ekspansję swojego programu na całe Stany Zjednoczone, potrzebował telewizji jak nikt inny. Wiedział, że rozrost W W F równa się zadowoleniu dyrektorów telewizyjnych i oto, co wydarzyło się później, zacytuję ponownie Pata. Mieliśmy spotkanie z Dickiem Ebersolem. Mieliśmy specjalny program, chyba pierwszy w historii specjalny program na żywo w U S A Network i był to program na żywo z Hamilton w Ontario. Więc daliśmy Dickowi Ebersolowi mecze, które mieliśmy mieć, a Dick Ebersol z jakiegoś powodu nie uważał, że karta będzie aż tak ekscytująca. Więc musieliśmy wymyślić coś innego, a Vince odwrócił się i powiedział: Pat, dlaczego nie powiesz Dickowi Ebersolowi o swoim głupim pomyśle? Więc odwróciłem się, spojrzałem na Vince'a i powiedziałem: cóż, przede wszystkim to nie jest głupi pomysł. To było całkiem zabawne. Opisałem, na czym będzie polegać koncepcja, a Dick Ebersol oszalał. Spodobało mu się to. Powiedział, to byłoby świetne do telewizji na żywo. Co dwie minuty wybiega kolejny wrestler i nie wiesz, kto to, dopóki nie usłyszysz brzęczka. Więc Vince powiedział, jesteś zdany na siebie. Będziesz musiał to zrobić sam. Będziesz musiał to wyprodukować. Cholera.
Brzmiało to dobrze w mojej głowie, ale złożenie tego w całość to już inna historia. Oczywiście wcześniej podobna walka już istniała i był to Battle Royale i tu potrzeba było nowej nazwy. Pat wspomina to tak. Nie chcieliśmy nazywać tego po prostu Battle Royale. W biurze mieliśmy ludzi, którzy wymyślili około pięćdziesięciu różnych nazw. Gdy tylko zobaczyliśmy nazwę Royal Rumble, wiedzieliśmy, że to jest to. Osobiście jednak nie obchodziło mnie, jak to się nazywa. Chciałem tylko, by mój pomysł został zrealizowany. Tak więc pierwszy Royal Rumble match nie powstałby, gdyby karta, którą stworzył Vince McMahon, była odpowiednio dobra. Może walka zadebiutowałaby później, jednak znaki na niebie i ziemi nie wskazywały na sukces. Pierwszy testowy Royal Rumble match odbył się chwilę wcześniej, czwartego października osiemdziesiątego siódmego roku i wzięło w nim udział dwunastu lub czternastu zawodników, nie jest to do końca pewne. Sama gala odbyła się w Saint Louis i zgromadziła na trybunach niecałe dwa tysiące fanów i okazała się niewypałem. Pat nie mógł być wtedy obecny na gali, aby nadzorować zawodników i ci pomylili koncepcję walki, a gdyby tego było mało, speaker ringowy przed walką ogłosił, że One Man Gang zmierzy się na kolejnym evencie z Hulkiem Hoganem o tytuł W W F w tej samej arenie. Tak, dobrze myślicie. Nagrodą w tym Royal Rumble meczu był title match z Hulkiem Hoganem na kolejnej gali. Publika od razu połączyła kropki i po tym Royal Rumble meczu wygwizdała zwycięzcę. Nic więc dziwnego, że McMahon nienawidził tej koncepcji, ale aprobata wysoko postawionego Ebersola z telewizji wystarczyła, aby pomysł wcielić w życie. Oto jak Pat wspomina organizację pierwszego Royal Rumble meczu i reakcję zawodników na ten rodzaj walki. O mój Boże, to było szalone. Właściwie to ja wyprodukowałem pierwszy Royal Rumble rano w dniu wydarzenia. Rano. Szalałem, ponieważ z jakiegoś powodu myślałem, że usiądę z Vince'em, poukładamy wszystko i tak dalej, a potem on stał się tak zajęty, że nie miał czasu. A Vince mówił do mnie dzień lub dwa przed. Czy wyprodukowałeś swoją Battle Royale? Ja na to nie. Musiałem to wyprodukować tego samego poranka, szalejąc. Ale udało mi się to zrobić. Śmieszne było to, że gdy chłopaki się dowiedzieli, mówili, co to do diabła ma być? Niektórzy uważali, że to brzmi dobrze. Inni myśleli, że mecz będzie trwał zbyt długo. Powiedziałem tak, ale to jest pierwszy raz i zrobimy to. Chłopaki byli podekscytowani, ale próbowali to ogarnąć, zadawali różne pytania, jaki numer mam i takie rzeczy, jeśli chodzi o wejście i kto będzie następny. Powiedziałem im, żeby nie zadawali mi za dużo pytań, po prostu słuchali, a kiedy nadejdzie ich kolej, to tyle. Na początku nie wiedziałem, czego się spodziewać. Mieliśmy pierwszych dwóch facetów w ringu, potem zadzwonił dzwonek i wchodził kolejny. Po trzech czy czterech gościach wiedziałem, że mamy coś wyjątkowego. Było naprawdę dobrze. Nie myślałem, że będzie aż tak dobrze. Pierwsze Royal Rumble składało się z czterech walk. W pierwszej z nich Ricky Steamboat pokonał Rickiego Ruda. Następnie zobaczyliśmy walkę o tytuły Tag Team kobiet, gdzie ekipa Jumping Bombs Angels pokonały The Glamour Girls i zostały nowymi mistrzyniami. W trzecim pojedynku Jim Duggan wygrał Royal Rumble match, a w main evencie The Ice Sliders pokonali Young Stallions. Zostając przy najważniejszym, czyli przy Royal Rumble meczu, to Jim Duggan nie otrzymał wtedy walki mistrzowskiej na WrestleMania, gdyż ta zasada nie była jeszcze wprowadzona.
Niemniej jednak gala przyjęła się znakomicie. Royal Rumble ustanowiło rekord najchętniej oglądanego programu o wrestlingu w telewizji kablowej w tamtym czasie ze wskaźnikiem oglądalności osiem przecinek dwa, co oznacza, że ponad osiem procent gospodarstw domowych w tamtym okresie oglądało wtedy jeszcze ten niszowy i rosnący fenomen. Pierwszy Royal Rumble match trwał trzydzieści trzy minuty, najwięcej eliminacji zaliczył One Man Gang, który wyeliminował pięciu zawodników, a najdłużej w ringu znajdował się Bret Hart, który znajdował się w ringu dwadzieścia pięć minut i czterdzieści dwie sekundy i wszedł do niego jako pierwszy. Zostając jeszcze w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym, to doszło do bardzo ciekawej sytuacji, gdyż jednocześnie z galą emitowaną w telewizji, jaką było pierwsze Royal Rumble, W W F zorganizowało drugą galę w tym samym czasie w Halifax w Kanadzie. Podczas tamtego wydarzenia wystąpili chociażby mistrz interkontynentalny Honky Tonk Man, który walczył o tytuł z Randym Savage'em. Teraz przejdźmy jednak do Royal Rumble z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Była to druga gala Royal Rumble i tym razem W W F wydał ją w systemie pay-per-view. Sam Royal Rumble match dostał pewne zmiany, gdyż tym razem w ringu pojawiło się trzydziestu zawodników w tym głównym wydarzeniu. Pat Patterson wspomina to tak. Vince wymyślił pomysł, aby uczynić to większym i dać trzydzieści gwiazd. Pomyślałem sobie, o kurczę, to będzie teraz jeszcze dłużej z tyloma facetami w środku. I nie byłem pewny, czy to nie będzie za długie, czy to nie zajmie zbyt dużo czasu. Ale jeśli masz odpowiednich zawodników, to nie ma znaczenia, możesz iść przez półtorej godziny, jeśli chcesz. Miał dobrych zawodników, więc wyszło to bardzo dobrze. Dopóki fani to kochają, to jedyna rzecz, która się liczy. Drugi event odbył się tym razem w Houston w Teksasie piętnastego stycznia i zgromadził na trybunach dziewiętnaście tysięcy fanów. Niestety w tym roku również zwycięzca Royal Rumble meczu nie otrzymywał walki mistrzowskiej na WrestleMania i to od razu wam powiem, że dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku zwycięzca otrzymał coś więcej niż oklaski od fanów. Co ciekawe, tylko czterech zawodników z poprzedniego roku wzięło udział w tym starciu z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, a byli to Jake Roberts, Tito Santana, One Man Gang i Ron Bass. Andre the Giant zapoczątkował trend eliminacji z własnej woli. Gdy Jake the Snake Roberts poszedł po swojej eliminacji po swojego przyjaciela węża, wystraszony Andre sam opuścił mecz, przechodząc nad trzecią liną. To doprowadziło do ich walki na WrestleMania piątej, a sędzią specjalnym był zwycięzca Royal Rumble meczu, o którym zaraz. Oczywiście w tamtym okresie królował Hulk Hogan, jednak to nie on wygrał ten pojedynek, a Big John Studd. Co jednak ciekawe, nie można by pominąć takiej ikony w ringu jak Hulkster i ten wykonał najwięcej eliminacji jako pierwszy zawodnik w historii, wyeliminował dwucyfrową liczbę zawodników, dziesięciu. Zostając na chwilę przy zwycięzcy Big John Studzie, to ten wygrał, ale było to dosyć zagadkowe. Jego pozycja w federacji nie była już wtedy za mocna, a mało brakowało, aby dwa miesiące po Royal Rumble wyleciał z federacji, co ostatecznie stało się latem tego samego roku. Fakt faktem, wtedy Royal Rumble nie miało jeszcze takiej renomy, jaką ma teraz, a zwycięzcy nie są długofalowo puszowani, jednak dalej wydaje się to dziwna decyzja. Samo Royal Rumble jako gala była ogromną klapą.
Rok wcześniej W W F narobiło wiele szumu w telewizji kablowej i biło rekordy swoją nową galą. Tak teraz fani wykupili zaledwie sto sześćdziesiąt pięć tysięcy dostępów do tej właśnie gali. Dla porównania WrestleMania pięć została wykupiona przez siedemset sześćdziesiąt siedem tysięcy gospodarstw domowych, a Survivor Series, które odbyło się kilka miesięcy wcześniej, zostało wykupione przez trzysta dziesięć tysięcy gospodarstw domowych. I tak, te liczby mówią, że to Royal Rumble było klapą. To by było na tyle w dzisiejszym materiale. Już pojutrze przedstawię Wam ciekawostki z gal Royal Rumble z lat dziewięćdziesiątych. Zostawcie zatem subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, aby być na bieżąco i do usłyszenia.